Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. A dziś porozmawiamy sobie króciutko, bo zaraz jadę do Warszawy, o tym, dlaczego powinieneś zmienić swoją tożsamość i myśleć o tym, kim chciałbyś się stać, zamiast myśleć o rezultacie. Jest to troszkę pogmatwane, mimo wszystko naprawdę gwarantuję Ci, jest to mega proste, ale jakże istotne w tworzeniu nowych, nowych skutecznych nawyków i przede wszystkim nowego Ciebie. Więc po kolei. Wczoraj już tłumaczyłem o nawykach, przedwczoraj mówiłem o celach, w sensie wczoraj też było troszkę o celach. Więc powiedzmy sobie teraz, dlaczego dużo lepiej jest stać się sportowcem, a przynajmniej myśleć tak jak sportowiec i mieć ten mindset sportowca, aniżeli myśleć tylko i wyłącznie o osiągnięciu jakiegoś celu tego sportowca. Więc lecąc dalej przykładami. Jeżeli jesteśmy już przy sportowcu, jeżeli chcesz osiągnąć jakiś tam cel, powiedzmy przebiec, nie wiem, maraton. Maraton ma tam chyba czterdzieści parę kilometrów, no to masz znowu dwie drogi. Albo myśleć i być jak sportowiec, albo po prostu ten cel maratonu, czyli te czterdzieści parę kilometrów do przebiegnięcia. Jeżeli wybierzesz drogę tą, czyli po prostu cel, maraton, no to wczoraj już tłumaczyłem, że jeżeli ten maraton przebiegniesz, no to co będzie dalej? No wrócisz do tego, co było. Ale co jest jeszcze istotniejsze, jeżeli będziesz miał tylko i wyłącznie ten cel tego maratonu, nic więcej, to będzie ci znacznie ciężej ten cel osiągnąć. Znacznie ciężej będzie wyrobić ci na przykład, nie wiem, nawyk biegania kilku, kilkunastu, może kilkudziesięciu kilometrów dziennie. Natomiast z drugiej strony mamy nawyk, tfu, nie nawyk, tylko tożsamość sportowca. Czyli jeżeli zamiast mieć w głowie tylko i wyłącznie ten cel, czyli ten cel przebiegnięcia maratonu, będziesz miał cel być jak sportowiec, od razu zmienia ci się jakby perspektywa, rozszerza na to wszystko, co się dzieje dookoła. Już nie patrzysz tylko i wyłącznie na to, że ma, chcesz przebiec te czterdzieści dwa kilometry. Patrzysz na to jak sportowiec. Co to oznacza? Że jeżeli będziesz miał do wyboru coś, będziesz miał po prostu jakiś wybór przed sobą, to będziesz mógł sobie zadać pytanie, co na twoim miejscu w tym momencie, w tej sytuacji zrobiłby sportowiec. Masz na przykład do wyboru pójście w piątek ze znajomymi na imprezę, jakaś tam zwykła impreza, posiadówka, bo nie, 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 nie mieli co robić, to pomyśleli, a zrobimy imprezkę i cię zaprosili. No to to jest jedna opcja, albo opcja druga, przebiec, nie wiem, ileś tam kilometrów wieczorkiem i spokojnie się zregenerować, aby na następny dzień nie mieć tego zjazdu i móc znowu przebiec ileś tam kilometrów. No, co w, co w tym, co w tym momencie wybrałby sportowiec? Poszedłby na imprezę, czy jednak poszedł biegać? Wiadome jest to, że poszedłby biegać. To samo tyczy się innych wyborów.
Bo znowu, patrząc na to jak sportowiec, już nie patrzysz tylko i wyłącznie na to, że chcesz przebiec maraton. Patrzysz na to, kim ten sportowiec jest, czyli co je, jak się zachowuje, jakie ma nawyki, ile dziennie, nie wiem, biega, czy może robi jakieś inne ćwiczenia, może jeździ nawet na rowerze, bo ta jazda na rowerze daje dużo więcej w dzień, gdy nie chce ci się biegać i na przykład, nie wiem, nie możesz biegać, bo bardzo boli cię noga, stopa, nadgarstek, tfu, nie, nie, nie nadgarstek, tylko kostka, no to nawet taka jazda na rowerze daje ci więcej niż jakbyś leżał i oglądał film, więc dlatego ważne jest to, abyś patrzył na to, kim powinieneś się stać, jeżeli chcesz osiągnąć jakiś cel, a nie po prostu tylko patrzył na ten cel. Znowu, tyczy się to też innych rzeczy, typu, nie wiem, dieta. Jeżeli chcesz schudnąć piętnaście kilogramów, to znowu patrząc na to, kim musisz się stać, kim powinieneś się stać w momencie osiągania tego swojego celu, a nie tylko patrzenie na te schudnięcie dziesięć kilogramów jako cel, pomaga ci to o tyle, że jeżeli osiągniesz ten swój cel, to nagle nie wrócisz do swoich złych nawyków, swoich starych nawyków, gdzie będziesz co tydzień zamawiał pizzę, gdzie będziesz w ciągu tygodnia jadł trzy kebaby, tylko rzeczywiście będziesz trzymał tę dietę, bo jesteś już tą osobą, która tę dietę trzyma, która regularnie ćwiczy i będziesz po prostu robił to, co robi osoba, która dba o dietę. Więc tak, nie patrz na cel jako tylko na cel, który osiągasz, a później wracasz do starych rzeczy. Patrz po prostu na to, kim powinieneś się stać. Jest to dużo łatwiejsze, lepsze i po prostu ciekawsze. Także ja Ci na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia jutro, jak zawsze, już w Warszawce, więc trochę nie jak zawsze, ale no, po prostu jutro, jak co dzień. Cześć.